Siostry i bracia, już cały tydzień świętujemy zmartwychwstanie Pana Jezusa. Grób jest pusty, Jezusa tam nie ma. On prawdziwie zmartwychwstał. Za to w Ewangelii słyszymy, że apostołowie siedzieli zamknięci i wystraszeni w wieczerniku. Oni jeszcze nie zmartwychwstali. Jezus przychodzi mimo drzwi zamkniętych i przynosi im pokój. Mówi do nich: pokój wam. I zawsze wśród ludzi może mogą się znaleźć takie osoby jak apostołowie. Nawet wtedy, kiedy jeszcze nie było epidemii, mogą się znaleźć takie osoby, które siedzą zamknięte, wystraszone w domu i nie przychodzą na wspólną modlitwę do kościoła. Byli u spowiedzi, byli u Komunii Wielkanocnej, byli święconką, ale już dzisiaj nie ma ich z nami na wspólnej modlitwie, nawet online. To jest postawa Tomasza, który także nie był z apostołami na wspólnym modlitwie, wieczerniku. I oni mu mówili: widzieliśmy Pana, On zmartwychwstał. A on im nie wierzy. On im nie wierzy. On stawia warunki i mówi: jeśli nie zobaczę, jeśli nie dotknę, nie uwierzę. I tak samo mówią ci, którzy, których nie ma na, na wspólnej modlitwie. Oni stawiają warunki. Czy Pan Bóg jest wszędzie? Przecież mogę się modlić wszędzie. Nie muszę modlić się w kościele. Nie musi. Ale właśnie tak to jest ustanowione. Tak ustanowił Pan Jezus.
I ci, którzy nie są na wspólnej razem modlitwie, mają największe problemy z wiarą i stawiają warunki, co musi się stać, co musi się wydarzyć, że ja wrócę do tej wspólnoty. Bardzo wymowne jest to, co zrobił Jezus. Nie szukał Tomasza, nie ukazał mu się na drugi dzień, nie przekonywał go, tylko poczekał osiem dni i na następną niedzielę, kiedy znowu była wspólna modlitwa i wszyscy zgromadzili się razem w wieczerniku, przyszedł mimo drzwi zamkniętych i pierwsze słowa skierował do Tomasza. Nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. Widać właśnie, jak Jezusowi bardzo zależy na tym, abyśmy wszyscy gromadzili się wspólnie na modlitwie, gromadzili się wspólnie na świętej wieczerzy i tam razem wspólnie odkrywali Jego obecność. Jezus nie wypomina apostołom niewiary. Jezus nie wypomina im tchórzostwa. Dobrze wie, jak się czują i przynosi im pokój. Mówi im: pokój wam, i umacnia ich Duchem Świętym i daje władzę odpuszczania i zatrzymywania grzechów. Kto żałuje i chce się poprawić, ten, temu będą odpuszczone grzechy. A kto jeszcze nie jest na to gotowy, temu ten musi jeszcze trochę poczekać. Tego sobie nikt nie wymyślił w Kościele. To właśnie ustanowił sam Pan Jezus. Święto Miłosierdzia Bożego także jest z ustanowienia samego Jezusa, który objawiając się siostrze Faustynie Kowalskiej chciał, by było ono obchodzone w drugą niedzielę po Wielkanocy. I kto w tą niedzielę przystąpi w łasce uświęcającej, czyli bez grzechu ciężkiego, do Komunii Świętej, ten dostąpi odpuszczenia wszystkich win i kar. Więc tego dnia można zyskać odpust zupełny, darowanie kar dla, dla jednej duszy w czyśćcu albo dla siebie.
Korzystajmy z tej wielkiej łaski odpustu, że tak jak Pan Jezus powiedział, otwarte są zdroje miłosierdzia mojego. Zgromadźmy się wspólnie na modlitwie. O godzinie piętnastej będzie koronka do Bożego Miłosierdzia. Chociaż nie każdy może przyjść do kościoła, ale wszyscy razem, jako wspólnota Kościoła, możemy razem modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.